Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Już po raz 2100 spotykamy się ze sobą. 7 lat trwa nasza przygoda. Bardzo Państwu dziękuję. Bardzo za wszystkie wpisy, za wszystkie komentarze i te miłe, i te mniej miłe. Zawsze je czytam z przyjemnością. Dziękuję Państwu patronom bardzo, że jesteście ze mną. Jeszcze do patronów będzie słówko na koniec. Zwłaszcza do tych świeżych patronów, bo i tacy są. Ja jestem wdzięczny za to losowi, za to, co jest i że mam Państwa. I myślę, że w 2100 odcinku najlepiej zajmie się Państwem plotkowanie ciotki Dorotki. No bo ona jest taką niepisaną gwiazdą naszych spotkań. Bardzo proszę. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie pierwsza zwrotka. Wyrzucił prezes z partii, że spadli aż na plecki 7 państwa radnych związanych z Morawieckim. To taki grzeczny przytyk gieroja do gieroja. Premierem już nie jesteś, a partia, kurwa, moja. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie druga zwrotka. Ostatnio coś Hołowni się niespecjalnie pleci, więc chciałby mieć robotę w centrali, w ONZ-cie. Są tylko nienawistni, co zacierają dłonie, bąkając coś o szczurku i statku, który tonie. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie trzecia zwrotka. Pan Czarnek zauważył, że bardzo się opłaci posłańców od Szymona do siebie przekabacić. Ostatnia szansa PiSu, bo może się wykruszać, gdy nową partię zrobi odcinek Mateusza. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie czwarta zwrotka. Kaucyjny system ruszył, jest lepszy niż drzewiej, z maleńkim zastrzeżeniem, że prawie nikt nic nie wie, a my musimy zważać na recyklingi wszelkie i czujnym być, by ktoś tu nie nabił nas w butelkę. Jak mawiał wujek Zaskroniec, teraz będzie koniec.
2 października, haha, czwartek i imieniny, proszę Państwa, obchodzą Antoni i Teofil, a także Aleksandra, Berengar, Berengaria, Eleuteria, Eleuteriusz, Eleutery, Leodegar, Nasiembor, Stanimir i Ursycyn. Całkiem niezłe zestawienie dzisiaj, wszystkiego dobrego.
Państwu solenizantom. Nietypowe święta. Mamy Międzynarodowy Dzień Bez Przemocy, ważne, Światowy Dzień Zwierząt Hodowlanych, Europejski Dzień Ptaków, Dzień Anioła Stróża i Dzień Pamięci o Cywilnej Ludności Powstańczej Warszawy. Przysłowie na dziś: gdy w październiku ciepło chadza, w lutym mrozy naprowadza. Jest jeszcze od Basi Bocian złota myśl w zastępstwie cytatu dnia. Dyplomacja to powiedzieć komuś spierdalaj w taki sposób, by poczuł podniecenie na samą myśl o zbliżającej się podróży. Bardzo przyjemne, jak również przyjemna jest dzisiejsza gra półsłówek. Dzisiaj myta, wyparzona to dla pani. Wszystkiego dobrego. Dziękuję Państwu serdecznie. Do zobaczenia jutro. Pa.